Witajcie, dzisiaj za- Wam zaprezentuję fajne celowniki. Nie ten taki podstawowy, Fortnite'owy, tylko taki fajny, ładny celowniczek, oczywiście celownik, oczywiście możecie go customować jak chcecie, za chwilę Wam wszystko pokażę. Link do celownika znajdziecie w opisie albo w komentarzach. A celownik prezentuje się, jak właśnie widzicie, na drewnie, na kamieniu, możecie sobie zmieniać kolor. Instalując ten celownik, klikamy, znaczy już będziecie mieli oczywiście zaprezentowane to, ale klikamy F dwa, żeby otworzyć całe to menu. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mamy menu do tego celownika. Możemy zmienić kształt, widzicie. Jak ktoś ma, nie wiem, jakąś inną rozdziałkę może, nie wiem, to może to się nadać. Kształt, możemy zmienić oczywiście kolor celownika. Mm, oprócz kolorów możemy oczywiście kształt na kropkę i tak dalej. Naprawdę bardzo, bardzo fajne rozwiązania da się tu mieć do tego celownika. No i jak widzicie, mamy, macie całe opisane menu na, po, po polsku, więc no, nie musicie za bardzo się z tym męczyć. Jak wyłączyć taki, taki jakby, no, podstawowy celownik Fortnite'owy? Oczywiście musimy wejść w ustawienia. Trzecia zakładka, trzecia zakładka no, ustawień. I oczywiście pierwsza, pierwsza to jakby, hmm, troszeczkę się gubię, no ale widzicie, tutaj <laughs> jest pierwsza linijka, jakby to jest celownik, wyłączacie to i macie. Troszeczkę się gubię, bo jest godzina chyba pierwsza, trzecia w nocy, trzecia trzydzieści, troszeczkę już śpiący jestem, bo, bo w sumie to tak. I no i, no i elo.